Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę gotować tak szybko danie. Fasola z mielonym mięso. Tu jest tak, o, taki zielony fasola lub żółty. <laughs> E, I tutaj mam pięćset gram mielone mięso z karkówka. E, I jedno takie ostre papryka chili, takie całe, tylko pokroiłam na drobne. E, dwie takie ząbki czosnek, troszeczkę e, imbir, pokroimy na drobne. I tutaj jedną łyżki z, e, piwo, sos sojowy jasny, sos sojowy ciemny i cukier później też potrzebny i sól. Na początku trzeba pokroić tego fasola na takie drobne. No i teraz fasola już jest, już jest pokrojony i smażymy. Najpierw trzeba mielone mięso smażyć. Nagrzejemy tego wok i olej. I teraz najpierw dodaję tego mielone mięso. Mielone mięso trzeba trochę smażyć, tak aż nie widać ten surowy mięso. Także trwa tak około minut, dwie minut trzeba. O, i tak wygląda właśnie. Nie widać tego surowego. I wtedy teraz dodaję jedną łyżki te piwko. Generalnie ja mam tutaj y, y, alkohol ryżowy. Y, do mięsa zawsze dodaję tego, żeby tam zabić ten zapach ten, z tego mięsa. Y, możecie oczywiście używać ten najlepszy ten piwo, jeden łyżki albo kilka kropka ten wódka. No i teraz dodaję ten por, imbir i czosnek. I pomieszamy tak kilka razy. I teraz dodaję ten fasola. To musi być troszeczkę tutaj pomieszać i troszeczkę tak ugotować. Tak około, teraz trzeba mieszać. Gotujemy około tam, nie wiem, dwie trzy minut pewnie potrzebne. I teraz trzeba dodać jeszcze, przyprawić. O. Jeden łyżki, taki malutki łyżki, jeden łyżki cukier, I jeden łyżki sól. O, sól, sos sojowy jasny i sos sojowy ciemny. Jak w Chinach oni gotują, jeszcze więcej prze-, przyprawy dodaję. Niestety my tutaj w Polsce tylko mamy tyle, yy, no mało mamy przyprawy, także dajemy co mamy. Yy, I papryka chili. Jak lubicie ostre, możecie więcej dodać tego papryka chili. Jeżeli w ogóle nie, nie możecie ostrego, ostrego jeść, no to papryka chili możecie nie dać. No i teraz jest przyprawiony. Może taki jeszcze tak dwa trzy minut trzeba przygotować, ugotować i ten danie już będzie gotowy. Ten fasola z mielone mięso już jest gotowy. My tu tak tradycyjnie jemy z ryż. To oczywiście też możecie zjeść z bułka, nie? Do środku bułka, tak jak hamburger. Zamiast inne mięso dodać, wtedy dodaję tego. Jest bardzo pyszny. Jeżeli też lubicie fasola, możecie spróbować tego przepisu. Jak lubicie moje filmy, oczywiście zostajecie wasze ślady. I chciałam jeszcze jedną rzecz podziękować. Dziękuję, że wszyscy jesteście ze mną, bo ja już mam po dziesięć tysięcy subskrypcji. Także bardzo mi się, się cieszę, że jesteście ze mną. Dziękuję i do zobaczenia.